Sultan RS, ten, do którego strzelaliście po oponach, wyszli i do mnie upali. Myszka mi pada, OMG.
Co?
Ci?
To ci ten? To?
10-9?
9?
Ja nic nie słyszałem.
Wkładaj, wkładaj.
Nieźle, nieźle, nieźle. Nieźle.
Czemu wy strzelacie? No. No patrz, to takie coś mnie roz...
Komuś.
Esteban odpisał, że ten, że nie ma. Złamanie regulaminu serwera. Aha. No i XD.
Tam wbiega od nas? A on wbiegał, ale... O
Co się dzieje?
Nic, nic, wszystko pod kontrolą.
No ale my mamy tam radiale w tym.
Jo, samochód.
Na Davis. Oj, dole. Ale że teraz.
Jedź na komendę.
Jest coś z doju? Prokurator, adwokat prywatny. Aha. Myślałem na początku, że tak naprawdę jesteś super, wiesz?
Też jesteś super. Wiesz co ci powiem szczerze, wszyscy mówili, że jesteś wariatem, a ty jesteś takim fajnym wariatem jesteś.
Naprawdę?
No, fajnie mi się z tobą spędza czas, fajnie mi się z tobą gada. Ja zajebisty, jesteś mega zajebisty.
Muszę się iść pobawić. Ja normalnie sobie nie mogę tego wszystkiego wyobrazić, wiesz, ekipa starterska, koleżanka moja, wszystko dookoła, to wszystko się układa w pewną całość, no będzie... No nie mogę się doczekać, yo!
Super. To co, idziemy?
Tu jest większy dym niż człowieku na tych.
Zobacz, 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 k***a. No
Jezu, nie widziałem go. Przepraszam, Stefan. Nie chciałem, nie chciałem. Naprawdę, to nie było specjalnie. Szedłem ten rower i nie widział się. Przepraszam, przepraszam.
Wujek, zapamiętam to.
Nie chciałem.
Gada?
Mogę zrobić jeszcze raz to specjalnie.
Handluj więcej. Trzymaj się. Nie handluj tu.
Dalej, czy nie?
No chyba...
<laughs> Dobra, idę.
Sorry, nie chciałem.
Co tam?
Awantura jest pod blokiem.
Jaka?
Policję wezwali. Baba chłopa oskarża, że ją uderzył. Chłop się tłumaczył tylko tak. No ona miała paczkę papierosów i ja jej wziąłem tą paczkę papierosów i tyle. Ona i co? I nie uderzyłeś mnie! Policjant tam uspokaja. Gdzie ja się idę podsłuchiwać na balkon, jak coś się więcej dojem, to tam.
Ale to żule czy normalnie?
Nie, normalni. Przynajmniej chyba.
IRL! Rampri IRL! Idziemy. Rampri IRL, jedziemy pod chatę. Słuchajcie, u mnie to się tak, widzicie, takie rzeczy tu się na co dzień dzieją, ty. Siebie odgrywam, nie?
To chyba ich wsparcie dojeżdżało.
O!
Człowiek umarł tam.
Wasze wsparcie, panowie, dojeżdżało.
Marianku! Nie, to akurat jakiś random, dlatego przyjechałem sprawdzić, co się dzieje z nim. Unlucky.
Umarł.
Dobra, chodźcie, idziemy dalej.
Co? Jeszcze raz. Jakie filmów?
Normalnie po Bożemu dawała za siano. 4 lata już to nie robi, ale mówił, jakby ktoś jej zapłacił, to nie ma problemu.
Ale gdy... Janek. Tu czy tam?
O, ja sądzę, że tu i tam.
To ja ją skontaktuję z Syntolem.
Jesteście nielegalnie na teren
Nie, to długa historia, wiesz, to długa historia akurat.
Opowiadaj.
Ała.
Nie ma żadnej opowieści podłoża. Podłoże jest takie, że się nam na teren, a to jest dla was samo.
Nie wiem, Grzegorz. Na naszą ziemię!
Podkręć mi trochę klimę z tyłu na siedzeniu, wiesz? Bo mi gorąco.
Co?
Weź klimę mi z tyłu, bo... Podaj kabel z przodu do ładowarki.
Co?
No właśnie to, że mnie nie zabrałeś.
<laughs> A no tak, jadę po ciebie.
Wzywa EMS dla tamtego, co wysadził się.
Aha, no to zapraszam na myśli. O! Nie wyszło.
Ale gość. Dobra, prawo, lewo, próba kradzieży pojazdu.
Jaki kradzież?
No, kradzież pojazdu, no, co ja poradzę?
Proszę cię, proszę cię, proszę cię. Proszę cię.
Ej, czy jak go złapać?
Mamy odnalezionego szefa policji. Siadaj. Nie, do Mirror Parku. Co się stało? Nic nie mówi. Nie, nie jest strat. Znaczy, może tak to ująć, ale w porządku z nim jest.
No.
I co? Się przestraszyła troszkę, co? Poszukiwań.
Nie.
Ta, przyszłam na komendę, poczekaj, poczekaj. Poczekaj. Szanowny panie szefie, ukochany, najlepszy na świecie. Była twoja baba na komendzie, oddała broń, amunicję i bimber.
Pierwsze.
A?
Bimber miałam dla ciebie już wczoraj, ale rzuciłeś słuchawką. I nie byłam na komendzie, tylko przed komendą, a po trzecie... Nie wiem.
A, widzisz, pani Posiekowa? A, zawolało troszkę, zawolało, że kartoteka będzie splamiona.
Widzenia.
O, do widzenia, do widzenia. <laughs> A wszystkich ukrócę po kolei. Na spokojnie, na spokojnie.
Wspaniały głos pani śpiewa?
Nie, nie, zdecydowanie. Po prostu dużo krzyczę.
No słyszę, słyszę,
Piję, przełykam i te sprawy. Trzeba gardło nawilżać, wie pan jak jest.
No z przełykaniem to najważniejsze, żeby się nie zadławić.
No i tak, to prawda.
No racja.
No racja, trzeba, trzeba. Później gardło jest podrażnione i jest koniec.
Poszło.
Jerry, ty...
Ja blecha straszna, szczerze.
Ło, gdzie to brzmiało.
O Jezu, od razu lepiej.
Wiesz, ja jestem ogólnie szkoleniowcem, jeśli chodzi o motocykle.
Ja mój Jedi, nie?
To ci jeszcze jeden skok fajny mogę pokazać.
O nie! Nie!
Co ty?
3, 4, 3, status pierwszy.
Raz był pałą policyjną, a teraz jest trzeci raz.
I nie zawiodłeś się?
Nie.
Dobra. Ja to zawsze jak oglądam takie filmy, to ja myślę, że oni na końcu rozumiem ślub wezmą. Albo chociaż kocham cię powiedzą.
Ja też tak czasami mam, no. A tu nic.
Nie, zero uczuć.
my staroświeccy jesteśmy.
Za rękę by złapać oni tylko do ręki, a jak do ręki to do papy.
Ani buzi, ani Ona połknie, obetrze mordę i po filmie.
No. I cięcie, człowieku. Ani efektów przejścia, ani nic. A, daj spokój.
No, oczywiście.
Filmy się kończą jak Konopskiego, człowieku. Ucięte w połowie.